Wystawa Chcemy być nowocześni. Polski design 1955-1968 z kolekcji Muzeum Narodowego w Warszawie powstała w kooperacji trzech instytucji: Muzeum Narodowego w Warszawie, Centrum Designu Gdynia i Muzeum Miasta Gdyni.
Przez wielu uważana za najważniejszą wystawę projektowania designu z zeszłego roku. Pokazujemy ją, ponieważ świetnie pasuje do charakteru miasta, młodego, modernistycznego miasta Gdyni. Pokazujemy ją również w 86. urodziny miasta, czyli bardzo ważny moment dla samego miasta i mieszkańców.
Jest mi niezmiernie miło witać wszystkich Państwa, powitać na otwarciu wystawy Chcemy być nowocześni. Witam wszystkich Państwa, jak rozumiem, zainteresowanych tą tematyką.
Ten projekt odkrywa wielki dorobek polskiej myśli projektanckiej, połączenie bardzo praktycznych przedmiotów, przedmiotów technicznych, które otaczają nas, fantastycznie zaprojektowanych, ergonomicznych i pięknych. Ta wystawa także wpisuje się w marzenie Gdyni.
Wystawa dotyczy bardzo ciekawego okresu w polskim wzornictwie, lat 50., 60., a właściwie tego przełomu lat 50., 60. i pokazujemy na niej przedmioty zaprojektowane przez najlepszych polskich projektantów tamtej epoki. Meble, ceramikę, szkło, tkaniny, a także przedmioty użytku codziennego.
Całe zespoły mebli, ale też pojedyncze meble bardzo znanych polskich projektantów. Są to zarówno projekty wykonane w Instytucie Wzornictwa, jak i pochodzące już z produkcji fabrycznej. Nowe trendy, nowe surowce, nowe sposoby kształtowania mebla właśnie w formach nowoczesnych, organicznych. Ceramiki z kadyn. Tutaj pokazujemy je ze względu na bardzo ciekawe rozwiązania kolorystyczne w ceramice. To są te szkliwa naciekowe, które tworzą właśnie takie charakterystyczne, niegeometryczne formy, które mówią o tym nowym stylu, nowej stylistyce właśnie i rządzącej i w tkaninie, i właśnie w ceramice unikatowej.